Ho, ho, ho!
Witamy w jakimś setnym poradniku prezentowym, który oglądacie w tym tygodniu na polskim YouTubie, ale z motywem nieco bardziej filmowym.
Ale nie tylko.
Na tym etapie jeszcze nie wiemy, ile będzie trwał ten materiał, ale fantów jest cała masa, więc zapaszcie sobie herbatkę, rozgośćcie się w fotelach, tak żeby było wygodnie i lecimy z koksem.
Oczywiście jak zwykle my sobie to później pogrupujemy na jakieś konkretne przedziały typu książki, filmy, gadżety, więc będziecie mieli podzielony materiał. Pamiętajcie o tym, że tam jest taka podziałka.
I w opisie pod odcinkiem linki do wszystkich rzeczy, które tutaj będziemy omawiać.
Być może, jeżeli coś Wam się z tego poradnika spodoba i chcielibyście to kupić sobie albo swoim bliskim, to pomoże Wam partner naszego dzisiejszego odcinka, czyli AleRabat.
Czyli wtyczka do przeglądarki, która podczas zakupów online samodzielnie wyszukuje dostępne kody rabatowe i wybiera z nich najbardziej korzystny. Wystarczy zainstalować wtyczkę ze sklepu Chrome i tyle. Będzie aktywna w tle podczas przeglądania sieci, a po dodaniu zakupów do koszyka sama nas poinformuje, czy znaleziono kod rabatowy dla wybranych produktów. Jeżeli wasze zakupy faktycznie są objęte promocją, a kod zostanie uwzględniony, dostaniecie informację o tym, ile udało wam się zaoszczędzić. I teraz wtyczka została także rozbudowana o funkcję monitorowania cen, co pozwala na zakupy w idealnym momencie, bo możemy ustawić powiadomienie na maila, gdy cena spadnie o konkretny procent. No i przede wszystkim możemy podejrzeć, jak wyglądał koszt produktu w ostatnim czasie i czy faktycznie promocja jest taka korzystna. Wtyczka działa na wielu różnych stronach i uwzględnia sklepy z elektroniką, kosmetykami, sportem czy chociażby z jedzeniem na dowóz, a od niedawna działa także mobilna wersja wtyczki w formie aplikacji. I co najważniejsze, to nic nie kosztuje. Wtyczka jest za free. Oczywiście wszystkie niezbędne informacje znajdziecie w opisie pod tym materiałem, tam też są odpowiednie linki, a teraz przechodzimy do konkretów. Tak jak w poprzednim roku zaczniemy sobie od filmów i to nie byle jakich, bo takich, które objęliśmy naszym patronatem medialnym.
I zdążyły się pojawić na nośnikach fizycznych.
O wszystkich tych filmach już mówiliśmy szerzej w recenzjach tych konkretnych filmów, ale że pojawiły się na krążkach, no to oczywiście serdecznie polecamy, nic się absolutnie nie zmieniło w tym temacie.
Tak.
Tutaj mamy wersję DVD na rauszu oscarowego. Mamy Ostatni Komers, jeżeli chcecie mieć w swojej kolekcji na krążku, no to to jest jedyna możliwość. Oraz mamy Minari.
Dwa z nich to filmy nominowane do Oscara. Jeden z nich go zdobył. Myślę, że warto się zapoznać choćby pod tym kątem. Poza tym, kto nie kocha Madsa Mikkelsena?
A trzeci z tych filmów, który nie zdobył Oscara, bo jest polski, zdobył za to nasze serduszka.
Tak.
Każdy z tych filmów to DVD, więc to jest koszt około 30 zł, nie są to jakieś zawrotne pieniądze.
Pewnie na promce znajdziecie jeszcze taniej.
Mamy przed sobą jeszcze jeden patronat, tym razem jest to wydanie takie, powiedziałbym, dopasione.
Dopasione to jest moim zdaniem mało powiedziane. Co więcej, w zeszłym roku już wam pokazywaliśmy pewne wydanie tych filmów i zastanawiam się, czy za rok znowu sytuacja się powtórzy.
Czy będzie jeszcze jakaś nowa edycja?
Fani Władcy Pierścieni są nienasyceni.
Kolekcja Śródziemie w 4K, czyli wydanie zbiorcze Hobbita oraz Władcy Pierścieni na krążkach UHD oraz krążkach Blu-ray. Łącznie jest tutaj 31 płyt w zestawie. I tak jak wspominaliśmy w poradniku prezentowym z zeszłego roku, bo tam też właśnie omawialiśmy tą wersję 4K, no to obraz jest absolutnie żyleta, dźwięk z Dolby Atmosem po prostu perła.
I oczywiście też jeżeli jest dla was ważne to, jak filmy wyglądają u was na półce, bo na przykład tworzycie jakąś taką kolekcję, która oprócz tego, że ma zawierać ważne dla was filmy, to też ma dobrze wyglądać, no to tutaj wszystko jest spójne
To jest bardzo ciekawe i nietypowe wydanie, prawdę mówiąc, pierwszy raz spotykam się z takim pudełkiem, ponieważ ono jest na magnes. I można je sobie w taki sposób rozłożyć. Mamy wtedy wszystkie filmy z całej serii. Tak się to prezentuje z jednej strony, ale możemy rozłożyć to także w drugą stronę i wtedy mamy taki napis po elficku. Mamy tutaj więc absolutnie każdy z filmów, czyli 3 filmy z serii Hobbit oraz 3 filmy z serii Władca Pierścieni w dwóch wydaniach, to znaczy w zasadzie to w czterech. To znaczy w dwóch wydaniach, jeżeli chodzi o format krążków, bo mamy zarówno wersję Blu-ray, jak i wersję 4K, ale też wersję kinową, jak i wersję rozszerzoną. I obie te wersje są właśnie na dwóch różnych krążkach.
i powinno się oglądać tylko wersje rozszerzone.
Tak.
Tak jest moje zdanie.
A tutaj osobno jest właśnie pudełko z bonusami. Po pierwsze tutaj jest artbook, taki z różnymi artworkami, a tutaj mamy takie pocztówki, kartki związane z konkretnymi miejscami z uniwersum Władcy Pierścieni, ze Śródziemiem. No i tutaj mamy oczywiście jeszcze właśnie tą płytę z dodatkami w takim małym digipaku.
Chociaż cena może się wydawać na dzień dobry dosyć kosmiczna, to jednak, biorąc pod uwagę, że to jest tyle płyt i tu jest absolutnie wszystko, czego potrzebuje taki fan, to myślę, że można tak raz do roku tak sobie zaszaleć.
I trochę jest. Mhm. Tak sobie zaszaleć?
Nie wiem, czy to jest opcja na taki casualowy prezent, ale na prezent dla siebie samego,
No, <laughs> chyba nie. Także no, dla fanów absolutny sztos. Jedyne, do czego można by się tutaj realnie przyczepić, to że może w sumie można by było ograniczyć to do wydania wyłącznie 4K lub wydania wyłącznie Blu-ray, tak żeby troszeczkę zbić ceny i można by było to kupić taniej. Plus wymieniłbym być może same pudełka na steelbooki, ale to już są takie moje widzimisię. Ale jeżeli komuś zależy właśnie na tym, żeby mieć jednak to w dwóch różnych formatach i móc obejrzeć sobie to w domu, ale także gdzieś u znajomych na przykład, no to myślę, że to jest strzał w dziesiątkę. Skoro już byliśmy w Śródziemiu, to teraz wybierzmy się na Arrakis. Są tu jacyś diuniarze na sali?
bo trochę tej Diuny będzie.
W recenzji Diuny wspominałem o tym, że chciałbym pozostać w tym świecie trochę dłużej i oczywiście na to zapotrzebowanie odpowiada idealnie książka, ale można też polecieć w planszówki.
I dorwaliśmy dwie planszówkowe Duny, czyli Diuna Sekrety Rodu oraz Diuna Imperium. I właśnie jakiś czas temu na Twitterze zadałem takie pytanie, którymi planszówkowymi Dunami warto się zainteresować. Mnóstwo osób pisało, że właśnie Imperium to jest idealny strzał. Potwierdzam!
A z kolei Sekrety Rodu postanowiliśmy sprawdzić dlatego, że to jest polska gra. Zresztą obie te gry są na licencji filmowej też.
Tak.
Więc zostajemy w tym świecie, wiecie sami.
Jeżeli chodzi o Dune Imperium, to wcielamy się w przywódcę rodu i walczymy o wpływy na Arrakis. Budujemy własną talię, możemy wysyłać agentów na odpowiednie pola, toczymy bitwy, zawieramy sojusze, zbieramy surowce, no i oczywiście samą przyprawę, która jest walutą. I gra może wydawać się początkowo nieco skomplikowana, jest tutaj sporo kombinowania, ale z czasem rozgrywka przynosi mnóstwo satysfakcji.
I to jest raczej gra dla tych bardziej doświadczonych planszówkowiczów, tak bym powiedziała. No, niektórzy mogą mieć dosyć wysoki próg wejścia do niej, ale za to ta druga jest bardziej przystępna.
Bo to taka przygodowa gra narracyjna oparta o system znany z gry Detektyw. Jeżeli kojarzycie, no to będziecie mniej więcej wiedzieć, o co chodzi. Prowadzimy spotkania, rozwijamy umiejętności, zbieramy zasoby i na kolejnych kartach odkrywamy historię, a więc czeka nas troszeczkę czytania. Jest prolog i 3 rozdziały. No i to, o czym wspomniałeś wcześniej, czyli jest niski próg wejścia, bo te zasady nie są skomplikowane.
Coś, co może być i wadą, i zaletą, to to, że trochę jest jednorazowa. To znaczy, myślę, że jeżeli będziecie grać z różnymi osobami, no to pewnie, że będzie to wyglądało inaczej.
No to spoczko.
No ale tak czy siak niewiele się tutaj może diametralnie zmienić.
Tak, i to przypomina pod pewnymi względami takie książki paragrafowe, to znaczy czytamy książkę, w której możemy sobie skakać po rozdziałach w zależności od tego, jaką decyzję podejmiemy. No i też tych mnogości rozwiązań nie ma tak wiele w takiej książce i to jest tego typu zabawa.
Ale na pewno jeżeli tę grę komuś sprezentujecie, to będziecie mogli w nią bez problemu właściwie od razu zagrać.
Tak, nawet jeżeli nie są planszówkowi. I mamy jeszcze jedną planszówkę, którą jakiś czas temu dostaliśmy od wydawcy i pokazywaliśmy ją na Instagramie, czyli Disney Villainous.
Czyli disneyowscy złoczyńcy, jak sama nazwa wskazuje, i to właśnie nimi się tutaj gra, tymi postaciami. Dlatego wam ją pokazujemy, że to jako jedyna spośród tych trzech jest gra dla całej rodziny tak naprawdę.
Tak. No i tutaj na opakowaniu jest takie zachęcające hasło, czyli najgorszy zbiera wszystko. Jeżeli jesteście słabi w planszówki, to może właśnie ten kierunek. No i tak jak wspomniała Agnieszka, wcielamy się tutaj w jednego z łotrów Disneya i co ciekawe, każdy z nich ma nieco inne warunki na to, żeby osiągnąć zwycięstwo.
Więc jeśli macie w swojej rodzinie fanów Disneya, to myślę, że to jest bardzo dobry wybór na prezent, bo po pierwsze gra jest relatywnie łatwa, plus opiera się właśnie na tych najbardziej klasycznych filmach.
Tutaj jedna uwaga, mianowicie to wydanie to jest to wydanie premierowe i ono ma pewną wadę. To znaczy na karcie Królowej Kier pojawił się błąd wydruku, no i niestety tam się trochę sypie rozgrywka i wydawca o tym wie. Nie wiem do końca, jak to wygląda w tym momencie, czy już zostało to zaktualizowane, czy jest drugie wydanie, co z tym fantem zrobić, ale ogólnie gra się bardzo dobrze.
I spokojnie w internecie znajdziecie sobie różne wskazówki co do tego, co zrobić z tą nie do końca działającą kartą.
Wszystkie te planszówki są zasadniczo wydane bardzo estetycznie, tak idealnie pod prezent.
Poza tym, hej, to są kwadratowe pudełka i jest łatwo to zapakować. Ja uważam, że to też jest zaleta.
To prawda. To jest zaleta. Przejdźmy więc do książek. Wiecie jak jest, musimy zawsze przemycić jakieś takie edukacyjne treści. Poczytajcie trochę te sprawy.
Plus przy okazji musimy zawsze przemycić coś, co jest jakkolwiek związane z Fincherem, więc i tym razem tak będzie. Jeżeli oglądaliście jakieś poprzednie nasze poradniki, to wiecie, że polecaliśmy wam tam książki Johna Douglasa pod tytułem Mindhunter, no i oczywiście drugą część. I na podstawie tych książek właśnie został stworzony serial Mindhunter, czyli jeden z naszych ulubionych seriali Netflixa.
O ile nie jeden z ulubionych seriali ostatnich lat w ogóle.
W ogóle. A w tym roku w polskim wydaniu pojawiła się kolejna książka Johna Douglasa pod tytułem Obsesja i tym razem opowiada głównie o przestępcach seksualnych. Powiedziałabym, że dosyć ciężka i chwilami dla niektórych może być to hardkorowa wręcz lektura, ale jeżeli jesteście zainteresowani takimi tematami, profilowanie to jest coś, <laughs> co jest totalnie waszą bajką, to uważam, że bardzo mocno warto przeczytać tę książkę albo podarować ją komuś, kto właśnie siedzi w takich klimatach true crime'owych.
Tym bardziej, że na trzeci sezon Mindhuntera poczekamy jeszcze prawdopodobnie jakiś miliard lat, więc myślę, że posłuży dobrze jako uzupełnienie tamtych tematów. Tak więc Obsesja to jest taka relatywna nowość, dostaliśmy ją parę miesięcy temu i więc teraz przechodzimy do kolejnej nowości, to jest totalna świeżynka już.
To ona wyszła dosłownie 2 tygodnie temu.
Will. Tak, ten Will.
Ten Will, dokładnie ten Will.
What's up, everybody?
Od razu wam mówię, że jeżeli ktoś spośród waszych bliskich jest fanem Willa Smitha, to musi mieć tę książkę na półce w głowie i w serduszku. Ta książka nie jest biografią, ale autobiografią napisaną z Markiem Mansonem wspólnie, czyli takim, można powiedzieć, coachem, takim doradcą rozwoju osobistego, który też już parę kasowych książek napisał. Nie jest to przesadnie takie dydaktyczne właśnie w stronę rozwoju osobistego, ale na przykładach z życia Willa Smitha pokazuje pewne schematy, które też można zastosować w swoim życiu, w mierzeniu się ze swoimi problemami. Przepiękny jest projekt tej okładki. Świetnie to wygląda na półce. Dużo zdjęć, które gdzieś tam pomogą się rozeznać w tym, jak wyglądało dzieciństwo Willa, czy też jego później kariera,
I myślę, że to też idealny czas na to, żeby się zaznajomić z tą właśnie książką, no bo na ekranach kin mamy teraz King Richard właśnie z Willem Smithem.
za który pewnie zostanie nominowany do Oscara.
Nominowany. No zobaczymy.
Zatem jeżeli to, co powiedzieliśmy, was zainteresowało, to myślę, że nie pozostaje nic innego jak hop, hop, hop na jakąś stronę albo do sklepu i zamawiamy.
I na sam koniec książka, która nie miała teraz premiery, miała premierę już jakiś czas temu, ale którą bardzo mocno chciałaś polecić w tym materiale.
Tak, i to jest reportaż Cezarego Łazarewicza, żeby nie było śladów.
Recenzję filmu widzieliście na naszym kanale, sam film być może także. Jeżeli przypadł wam do gustu, no to myślę, że zapoznanie się z reportażem to jest pierwsza rzecz, którą powinniście zrobić, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście.
Wiadomo, jest teraz bardzo duży boom na literaturę faktu. Ten reportaż jest świetny, więc niezależnie od tego, czy ktoś film oglądał, czy nie, to będzie dobry prezent dla kogoś, kto lubi tego typu właśnie książki. I znajdziecie ten reportaż zarówno właśnie w miękkiej okładce, w tej okładce, w okładce filmowej, w twardej oprawie. Można go już dorwać za jakieś dwie dyszki, naprawdę.
20 parę złotych, no.
Na tym kończymy dzisiejsze polecanki książkowe. Oczywiście, jeżeli potrzebujecie ich więcej, to w poprzednich poradnikach, zakupach na Allegro i tego typu sprawach jest więcej pozycji.
Zawsze możecie też zostawić po prostu komentarz jakiś i postaramy się odpowiedzieć pod tym materiałem.
I w tym roku po raz pierwszy mamy nową kategorię, <laughs> ponieważ Dawid kupił w końcu gramofon.
To jest temat, który chodził za mną absolutnie całe lata. Długo się zastanawiałem, jaki gramofon, kiedy mogę sobie na to pozwolić i tak dalej. W końcu się zdecydowałem, ponieważ dostaliśmy płytę od Gutek Film z muzyką z musicalu Annette. Jeżeli widzieliście naszą recenzję tego filmu, to dobrze wiecie, że muzyka zespołu Sparks bardzo mocno przypadła nam do gustu w wydaniu filmowym.
I szkoda by było nie mieć na czym odtworzyć tej pięknej płyty.
I od tamtej pory minęło już kilka miesięcy i ta nasza kolekcja płyt jakoś tak stale rośnie. Jeżeli chodzi o soundtracki filmowe, no to nie mamy jeszcze zbyt dużo tego, ale mamy bardzo dużo takich klasycznych rockowych albumów. Natomiast drugi soundtrack.
Blade Runner, którego Dawidek dostał na urodziny od moich rodziców.
I w ogóle uważam, że winyl to jest absolutnie fantastyczny prezent. Fantastyczny pomysł na prezent. Jeżeli któreś z waszych znajomych ma gramofon w domu, no to to jest zawsze bardzo dobra opcja.
Nigdy się nie obrazi za płytę. Jeżeli znacie jakieś dobre antykwariaty, w których można dorwać w spoko stanie winyle, to dawajcie nam znać. My chętnie tam ruszymy.
Szczególnie w Łodzi.
I tak dodatkowo wspomnę tylko, że świetnym meblem na winyle są regały Kallax z Ikei.
To wiedzą wszyscy, którzy mają gramofon.
Kochani, teraz przechodzimy do najbardziej obszernej kategorii, czyli figurki i gadżety. Musimy to połączyć, ponieważ niektóre z tych rzeczy są jednym i drugim.
I jeżeli widzieliście poprzednie poradniki prezentowe albo taki materiał na przykład filmowe gadżety, to dobrze wiecie, że my mamy takie nastawienie, że Funko zawsze spoko. To są chyba najbardziej przystępne, licencjonowane figurki, jeżeli jesteście fanami jakiejś konkretnej franczyzy albo wiecie, że wasz znajomy jest fanem konkretnej franczyzy, no to to jest zawsze spoko opcja na prezent. To jest koszt jakichś 50-60 zł.
Zdajemy sobie sprawę z tego, że nie każdemu pasuje design w ogóle Funko.
A więc dowiedzcie się najpierw, czy osoba obdarowywana lubi. Lepiej zawsze wyglądają te popy, które są na przykład związane z jakimiś animowanymi postaciami niż z odzwierciedleniem faktycznych aktorów. Dlatego na przykład, nie wiem, moim zdaniem z tych nowości, które mamy, to Gnijąca Panna Młoda wygląda świetnie.
I tutaj klasycznie polecamy sklep popwinyl.pl, w którym właśnie zaopatrywaliśmy się w Funko. Dawno już nic nie zamawialiśmy, ponieważ mamy tego już stanowczo za dużo, a miejsca stanowczo za mało.
Zatem musimy kupić nową szafę albo mieć kiedyś dom.
Mieszkanie.
No i teraz przejdziemy do takich bardziej zaawansowanych figurek, powiedziałabym, bo od jakiegoś czasu Dawid zaczął kolekcjonować niestety te gigantyczne figurki. To są urodzinowe prezenty Dawida rok po roku. Tak, te figurki są bardziej growe niż filmowe mimo wszystko, chociaż niebawem czeka nas Uncharted filmowe.
W każdym razie ta figurka jest już trudna do dostania, natomiast ta wciąż jest dostępna na Allegro w kwocie jakichś chyba 300 zł, więc hobby dosyć drogie.
No chyba że ktoś ci to kupuje na urodziny.
I zawsze męczyło mnie to, że gracze mają absolutnie całe mnóstwo figurek do wyboru, mają całe mnóstwo fantów, gadżetów i tak dalej, a fani kina już mają gorzej. Natomiast okazuje się, że nie jest tak źle, jak mi się wydawało jeszcze przed paroma laty.
Tutaj taki protip ode mnie, ponieważ ja się zajmuję teraz researchem figurek różnego rodzaju. Ostatnio szukałam Sekiro, więc wiem, o czym mówię. Uważajcie na takie właśnie szczegółowe figurki, ponieważ bubli jest całe mnóstwo. I jeżeli chcecie komuś naprawdę sprawić dobry prezent, to zainwestujcie w coś, co jest od sprawdzonej firmy, ze sprawdzonego sklepu i nie jest czymś wystawionym na polskiej aukcji, co ma 5- czy 6-krotną przebitkę tej samej rzeczy z AliExpress, bo jest wyprodukowana w Chinach i pomalowana po prostu paskudnie.
Na licencji. Tak, zwracajcie uwagę na japę. To jest wyznacznik.
Najważniejsze.
I właśnie a propos dobrze wyglądających jap, co byłem, prawdę mówiąc, zaskoczony lekko,
To wygląda świetnie.
dorwaliśmy podwójny zestaw figurek z Avengers, czyli Iron Man oraz Thanos.
To nie są statuetki, kochani.
Tak, to są figurki, którymi można się bawić, można im zginać kolana, łokcie i tak dalej.
To są action figures. Znaczy, nie wiem, czy akurat gdybym kupiła sobie ten zestaw, to dałabym to jakiemuś dziecku do zabawy.
I najlepsze jest to, że mają wymienne główki, wymienne bronie, wymienne dłonie, więc możemy ustawiać je w jakiej tylko pozie nam się zamarzy i możemy robić scenki.
Jeżeli ktoś ma takie oczywiście upodobania.
Upodobania. No ale sami spójrzcie, jaka szczegółowość jest tych postaci. Nawet jeżeli chodzi o te zginane kończyny, to prawdę mówiąc bałem się tego, że to będzie tandetne, a te figurki swoje ważą.
Tak, ja jestem pod wrażeniem tego, jak oddano świetnie nos Roberta.
Nosy też są trudne, a ten nos jest bardzo podobny.
Mhm. Bo w ogóle jakiś czas temu zaczęliśmy sobie scrollować Instagrama i obserwować takie marki, które właśnie zajmują się sprzedażą różnego rodzaju figurek i znaleźliśmy taki sklep, który się nazywa District Zero. I właśnie z tego sklepu dorwaliśmy te figurki i są super.
Czy damy radę zrobić z tego YMCA? To jest moje pytanie.
Możemy spróbować na Insta. No powiem szczerze, chyba każdy absolutnie fan Marvela podjarałby się na takie figurki.
Ale taki fan.
Taki fan.
I ja wiem, do kogo powędrują te.
A nie taki, że wiesz. Ale nie samym Marvelem człowiek żyje, zajrzyjmy do drugiego obozu, czyli do DC. Darkseid. No tutaj mamy też potężną figurkę ze zginanymi kończynami, która ma także dodatkową broń. I tak samo jak w przypadku Marvelowych figurek, no jest absolutnie wykonanie sztos, to znaczy bardzo dużo szczegółów, dużo faktur. Także no kurde, jeżeli jesteście fanami figurek, ja się po prostu na maksa jaram, ponieważ jak byłem dzieciakiem i chciałem mieć figurki z różnych filmów i w ogóle, to nie było. Albo były podróby.
No były takie odlewane z gumy, sprzedawane gdzieś na bazarze.
Tak. Ale najważniejsze, tę konkretną figurkę wyślemy do jednego z was. W ciągu kilku najbliższych dni na naszym Instagramie pojawi się taki mały konkursik, w którym będzie można zgarnąć właśnie Darkseida, ten konkretny egzemplarz. To znaczy on już jest otwarty, więc jego wartość spadła rynkowa, ale jeżeli chcecie Darkseida, to może powędrować właśnie do was. A teraz dla odmiany figurka, której kończyny się nie ruszają, <laughs> czyli tak zwana statuetka Sub-Zero z Mortal Kombat 11. Prawda, że wygląda znakomicie?
No wygląda znakomicie. Ja wyjęłam to wcześniej z opakowania, zobaczyłam po prostu fakturę tych spodni i mówię, ej.
Zobaczcie te detale, ubrania, to jak jest malowana ta figurka.
Jest też taka dynamiczna, mimo że nic się w niej nie rusza.
Zobaczcie, w jaki sposób jest malowana ręka i jak przechodzi w ten lód z ciała.
Musimy dorwać Skorpiona, żeby sobie stały razem.
Po prostu mega rzecz. No tutaj można to trochę potraktować jako figurkę z filmu. No więc stawiamy tego Sub-Zero w takim zaszczytnym miejscu z tyłu.
Czekamy na następną grę, następną odsłonę, w sensie...
Tak, prezentuje się dumnie. A teraz mamy chyba twój ulubiony gadżet w ogóle z całego tego zestawienia.
Tak! Uwielbiam to, jak to zobaczyłam, to stwierdziłam, że muszę to mieć i miałam nadzieję, że będzie działać dokładnie tak, jak działa i jestem zachwycona. Ja wiem, że to się może wydawać śmieszne, ale hej, spójrzcie na to po prostu. Tak, to jest lampka z Batmanem.
Z Batmanem.
Teraz w tym miejscu nie mamy wam jak pokazać, że ona działa tak, jak działa, ale będzie przebitka.
W środku jest żarówka LEDowa, podpina się ją przez mikro USB, więc może służyć po prostu jako taka lampka nocna wyświetlająca bat sygnał na waszej ścianie.
Tak, bo przez to też, że mamy ten symbol, To też nie razi, więc spokojnie może robić za lampkę nocną.
Tak. I nie tylko sama lampka jest spoko, ale figurka też jest bardzo fajna.
Tak. No nie jest to jakiś kicz, jakaś tandeta, tylko po prostu porządna figurka.
Widać to po tym płaszczu, nie? Że to jest taki właśnie trochę materiał jak z Funko, ale trochę bardziej giętki, tak.
Tak. Winyl taki. Z kolei jeżeli nie jesteście do końca fanami Batmana, ale na przykład wolicie Spidermana, to ze Spidermanem też są świetne lampki. I ja chyba potrzebuję kolejnej. <laughs> Nie wiem po co, ale
Tak. Może będzie tak, że jak będę montował i będę chciał coś od ciebie, to wtedy będę miał taki pilocik i wtedy dostaniesz bat sygnał w drugim pokoju.
będziesz chciał coś ode mnie. Może postawimy tutaj i jak będziesz montował, ja coś będę chciała od ciebie.
To jest bardzo dobry, to jest bardzo dobry pomysł, bo ja tak nic nie słyszę z słuchawkami na uszach, więc będziesz mi wyświetlać znaczek Batmana na monitorze.
Co potrzebujemy, cholera, jeszcze tego Spidermana. Tak uważam.
Pomyślimy w przyszłym roku. Super!
To jest sztos.
Ale to jeszcze nie wszystko, jeżeli chodzi o takie gadżety, figurki, bo mamy jeszcze kubeczki. Obczajcie ten kubek.
Tak. Z gospody pod rozbrykanym kucykiem.
I to jest taki potężny kubek, to znaczy on jest ciężki i taki idealny na piwo. Jeżeli idziemy do gospody, no to pijemy piwo.
Jest też idealny na herbatkę. Dużo herbatki. Trzyma ciepełko, jak na warunki domowe, bo te ścianki są potężne.
I wiecie, jak jest z takimi kubkami, to są bardziej kubki raczej dekoracyjne, możecie trzymać w nich na przykład jakieś długopisy i inne tego typu rzeczy.
Nieprawda, herbatkę.
To jest z kolei kubek z Baby Yodą.
No czy on nie jest słodki?
Ja się domyślam, że picie z takiego kubka wygląda co najmniej dziwnie.
No nie jest to na pewno najwygodniejsza rzecz na świecie, ale wygląda naprawdę uroczo. Kupujecie taki kubek, to kupujecie do tego doniczkę Baby Groota i jakby wspaniale jest, wspaniale po prostu.
<laughs> I mamy baby zestaw.
Niezależnie nawet od tego, czy ktoś jest super fanem Gwiezdnych Wojen, czy też Mandaloriana, czy nie.
Dobra, koniec z kubkami na dzisiaj. Mamy jeszcze dwie rzeczy w kwestii elektroniki.
I teraz taka rzecz, co do której trochę nie wierzę, że jeszcze jej w żadnym poradniku nie było, bo mamy to już strasznie długo, korzystamy z tego na co dzień.
Ponad rok.
Ponad 2 lata i to grubo.
A, okej.
Mieliśmy to jeszcze w Krakowie, Dawid.
Wbrew pozorom nie jest to żadna świeczka taka z kościoła, to jest głośnik Bluetooth. Ultimate Ears Wonderboom 2.
Ja wiem, że on wygląda niepozornie, ale on jest odporny na wodę, odporny na wstrząsy, przede wszystkim jest odporny na łamagowate ręce.
Można nim rzucać i w sumie nic mu się nie stanie, można być pewnym, że jak spadnie, no to trudno. To, że jest wodoodporny, no to po pierwsze, idealnie słucha się muzyki pod prysznicem.
Pod prysznicem jak pod prysznicem, kochani. Słuchanie podcastów w wannie.
To jest mój jam.
No i właśnie, z tej racji, że jest tak wodoodporny i taki pancerny, no to można go zabierać w plener i jest idealny do słuchania muzyki.
Kurz też tutaj nie wejdzie, w sensie jakiś piasek, tego typu sprawy będzie miał trudno na pewno.
Włączyłem go właśnie. To jest jeden z tych głośników typu mały, ale wariat. To znaczy ma naprawdę potężny basior, jak na takie małe urządzenie.
Ja myślę, że to jest najpotężniejszy głośnik mobilny, z jakim miałam do czynienia.
Okej.
Może nie było ich dużo w moim życiu.
Ale naprawdę jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni. Jeżeli szukacie dobrego głośnika Bluetooth, to to jest super wybór. I teraz mamy dla Was polecankę bardzo taniego i bardzo dobrego jakościowo mikrofonu.
Tak, stosunek jakość do ceny. Nie mam pytań.
My go w ogóle dorwaliśmy na jakiejś promocji chyba za 120 zł czy coś takiego.
Tak, teraz zwykle jest koło 2 stówek, ale pewnie są sklepy, w których są promocje na niego.
I to jest bardzo dobra opcja dla osób, które na przykład rozważały rozpoczęcie swojej przygody z podcastami albo z takimi materiałami wideo, w których nie muszą koniecznie pokazywać twarzy, ale zależy im na tym, żeby ten wokal brzmiał czysto i był także trochę idiotoodporny ten sprzęt.
Tak, ale też dla wszystkich na przykład streamerów, którzy nie chcą kupować jakiegoś nie wiadomo jak wypasionego mikrofonu, bo nie wiadomo może jeszcze co z tego będzie.
Na początek. A my kupiliśmy ten mikrofon po to, że jak będziemy na jakimś wyjeździe, na przykład na festiwalu filmowym i najdzie nas ochota na to, żeby nagrać coś w formie audio, no to bierzemy sobie po prostu taką pastylkę ze sobą razem ze stópką i nagrywamy co trzeba.
Tak, i to też wejdzie do każdej torebki, każdego plecaka, każdej walizki.
Fajna rzecz, jeżeli dorwiecie ją jeszcze tak na promocji, tak jak my, no to po prostu idealnie. I tutaj jeszcze jedna uwaga, warto mimo wszystko na samym początku zainwestować w gąbkę dodatkową na sam mikrofon, bo jednak wtedy unikamy tych wszystkich pyknięć i trzasków.
Do dorwania z jakieś maks 2 dyszki pewnie.
A zawsze można też założyć tutaj na to skarpetę.
Po prostu.
2000.
Mam tak samo jak ty.
Tym oto sposobem dobiliśmy do brzegu. Koniec naszego poradnika prezentowego 2021.
W tym formacie widzimy się za rok. Oczywiście, jeżeli wy macie super pomysły na świąteczne, filmowe prezenty, to dawajcie znać w komentarzach. Być może wasze propozycje przydadzą nam się w przyszłym roku.
I przypominamy też, że w opisie pod odcinkiem znajdziecie wszystkie szczegóły dotyczące wtyczki AleRabat, która być może właśnie przyda Wam się w tym okresie przedświątecznym. To wszystko od nas?
Tak.
Więc tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek i do zobaczenia w następnych.